Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ta dzisiejsza uroczystość, Leszku, uroczystość zesłania Ducha Świętego, chociaż wydaje się być piękna w swojej teologii, to jednak jakiegoś wielkiego znaczenia dla, tak powiem, zwykłych katolików chyba nie ma. Owszem, dla ruchów charyzmatycznych, tych, które w sposób szczególny są otwarte na działanie Ducha Świętego, gdzie językami mówią, jak tutaj apostołowie z dziejów apostolskich, gdzie zasypiają w Duchu Świętym i tak dalej, i tak dalej. Dla nich ta uroczystość ma duże znaczenie. Dla zwykłych katolików chodzących co niedzielę do kościoła raczej nie. Mało tego, no, dla nas, zwykłych katolików, ma znaczenie Duch Święty, szczególnie przy bierzmowaniu. Mówimy bowiem wtedy o darach Ducha Świętego, które otrzymujemy. Potem w życiu jakoś ich niespecjalnie wykorzystujemy. Może dla biskupów ma znaczenie Duch Święty z pewnością, bo przecież są następcami apostołów, a skoro tak, to oni także otrzymują tego Ducha, tak jak wtedy w dniu Pięćdziesiątnicy, czego opis mieliśmy w pierwszym czytaniu. I tak sobie myślę więc, że ta uroczystość, chociaż teologicznie piękna, rozbudowana, to jakiegoś znaczenia wielkiego dla, jak powiedziałem, zwykłych katolików chyba nie ma.
Tak, nawiązując do tego, co powiedziałeś, swojego czasu jednemu biskupowi powiedziałem tak. Ekscelencjo, coś mi się wydaje, że z wami to jest tak. Pan Bóg was stworzył, Pan Jezus was odkupił, a Duch Święty zapomniał was oświecić.
Nie.
Nie obraził się, no bo nie był oświecony. <laughs> No właśnie. Rzeczywiście dzisiejsza uroczystość niejako podpowiada nam mocą Ducha Świętego. No właśnie, mocą Ducha Świętego, o którym mówisz, że On jest zasadniczo nieobecny, nieobecny w naszej świadomości.
I religijnej praktyce.
No właśnie, że, że mocą Ducha Świętego my mamy trzy takie drogi, trzy sposoby podejścia, podchodzenia do najważniejszych, żywotnych, istotnych, fundamentalnych, po prostu najważniejszych prawd naszego życia. Prawd dotyczących człowieka, prawd dotyczących Boga, no i prawd dotyczących świata. Możemy na trzy sposoby do tych kluczowych dla każdego człowieka prawd podchodzić.
I chcesz zademonstrować podejście tych trzech prawd właśnie do dzisiejszej uroczystości, do tego Ducha Świętego.
Tak, dlatego że wydaje mi się, iż kluczową osobą Jest tutaj Duch Święty, który, którego obecność bądź nieobecność jakoś nas ustawia wobec tych prawd, prawda? Pierwsze podejście, bardzo częste w dziejach ludzkości, no i oczywiście w dziejach chrześcijaństwa, które jest szczególną eksplikacją, szczególnym podkreśleniem, wyrazem tych prawd najważniejszych dotyczących człowieka, Boga i świata, to pierwszą taką postawą była postawa śmiertelnej powagi.
No tak, bo skoro są to sprawy Boże, sprawy, które decydują o życiu, śmierci i to o życiu wiecznym i śmierci wiecznej, to trudno mieć inne podejście niż właśnie bardzo takie trzeźwe, z dystansem, takie podejście, które będzie pokazywało wagę spraw, które się rozważa.
Ależ Piotrze, właśnie tutaj w tej postawie śmiertelnej powagi nie ma dystansu. Śmiertelna powaga to jest taka powaga, która jest gotowa zadawać śmierć tym, którzy prawdy kwestionują, czy mają jakiś inny sposób ich postrzegania. Ta postawa śmiertelnej powagi może się przerodzić w fanatyzm, w jakąś y, taką szczególną zjadliwość, nienawiść do ludzi w imię prawd, za które jestem w stanie mordować. Pozwól, Piotrze, że odwołam się do takiej postaci, co prawda literackiej, fikcyjnej, zmyślonej, w powieści Umberto Eco. Znamy tę powieść, bo ona była też ekranizowana. Jest taka postać zakonnika Jorge. To jest ślepiec, bardzo oczytany, bardzo inteligentny, który jest właśnie śmiertelnie poważny w odniesieniu do ważnych, istotnych prawd dotyczących człowieka, tak śmiertelnie poważny, że rzeczywiście zadaje śmierć. Jedną po drugiej. Tam jest kwestia śmiechu. No właśnie, bo o śmiechu też chciałbym, żebyśmy trochę po, pomówili. Otóż Jorge jest zaciętym, śmiertelnym przeciwnikiem śmiechu. Tak śmiertelnie poważny, taki zacięty, taki fanatyczny. I on powiada tak: śmiech to słabość, zepsucie, jałowość naszego ciała. Jest rozrywką dla wieśniaka, swawolą dla opilca, Nawet Kościół w mądrości swojej wyznaczył momenty święta, karnawału, jarmarku, tę całodzienną polucję, która uwalnia od ciężaru humorów i pociąga ku innym pragnieniom i innym ambicjom. Taka żywiołowa nienawiść do śmiechu.
No dobrze, to jest pierwsza postawa. Zbyt poważne podejście do poważnych spraw i przez to ich jakieś karykaturalne ukazanie, czy raczej nieukazanie innym, którzy mieliby z tymi prawdami się zaznajomić, tak? To jest pierwszy sposób.
Tak.
Drugi.
Drugi to jest kpina. To jest taka y, całkowity brak powagi, dezynwoltura, nonszalancja, polegająca na tym, że właściwie co mi tam prawdy? Najważniejsze to jest y, przyjemnie przez życie się przetoczyć, y, swojego doświadczyć i utonąć w nicości. Wiesz, tutaj mi się przypomina, jak to Odys w czasie swojej wędrówki do domu, do Itaki, zawitał na wyspę czarodziejki Kirkę. I ta czarodziejka zmieniła towarzyszy Odysa w świnie, w wieprze. Wreszcie po jakimś czasie pozwoliła Odysowi odczarować tych towarzyszy, no bo się nasyciła Odysem i pozwoliła mu odpłynąć dalej. I Odys odczarował jednego z tych towarzyszy, a ten zamiast mu podziękować, że wrócił do ludzkiej postaci, powiada: Odysie, czyś ty zwariował, coś ty zrobił? Nie było to jak być wieprzem. Mogłem żreć, co chciałem, kiedy chciałem, ż, ż, czochrać się o drzewa, w błocie się taplać, parzyć się bez zobowiązań. To było życie. Więc drugie podejście jest właśnie takie. Pozbawione całkowicie powagi, wyzbyte jakiejkolwiek, jakiegokolwiek znaczenia, po prostu przeżyć w przyjemności jak ten wieprz i zniknąć.
I przy tym podejściu żadna prawda nie jest dostatecznie wartościowa, by się nią zająć. Po prostu mogłaby nie istnieć.
Dokładnie.
To drugie podejście. A trzecie?
A trzecie to jest podejście powagi.
Założę się, że jest ono pomiędzy tymi dwoma pierwszymi skrajnymi.
Oczywiście powaga, ale bez fanatyzmu. Powaga, ale bez kpiny. Czyli powaga, która wie, Że są prawdy ważne, bez których człowiek się stoczy do rzędu zwierzęcia, albo bez których życie ludzkie stanie się, jak chciał Szekspir, powieścią idioty, głupią, wrzaskliwą i nic nieznaczącą. I ta powaga wie, że wobec tych prawd ważnych, istotnych trzeba z ogromnym szacunkiem i trzeba je respektować i trzeba je wpisywać w swoje życie.
No dobrze, i teraz to trzecie podejście, ten trzeci sposób podchodzenia do ważnych prawd zaaplikujmy, zastosujmy do dzisiejszej uroczystości, zesłanie Ducha Świętego. Czy można znaleźć jakąś pragmatykę istnienia Ducha Świętego, obecności w życiu katolika?
Wiesz, ta trzecia postawa nie wyklucza wcale śmiechu, prawda? Dlatego, że ona wiąże się z jakąś specyficzną lekkością. Ważne prawdy, istotne, kluczowe dla ludzkiego życia, przecież one nie mają nas przytłaczać, tylko one nas mają porywać. One nas mają czynić lekkimi, tak jak w wieczerniku, prawda? Apostołowie byli przytłoczeni, byli całkowicie zmasakrowani, nie wiedzą co do tego, co mają czynić i kim w ogóle są, prawda? I co się dzieje wraz z porywem, z tym przyjściem, z zstąpieniem Ducha Świętego?
No przede wszystkim uwierzyli w swoją misję i mieli odwagę ją wypełnić.
Właśnie, ale zauważ, że stali się wymowni, że nareszcie uwolnili swój umysł i swoją mowę. To jest, to się wiąże ze sobą ściśle. Uwolnili spod brzemienia strachu, lęku i różnego rodzaju jakichś takich niezdrowych fobii. Wyszli i nareszcie poczuli się w pełni sobą. I to jest właśnie to trzecie poważne podejście do kluczowych prawd dotyczących ludzkiej egzystencji, ludzkiego przeznaczenia.
I spraw rzeczywiście najważniejszych, jak to było w czasie objawień fatimskich, Matka Boża Bernadecie najpierw objawiała się w uśmiechu. Jak dziewczynka pytała, kim jesteś, to zanim Maryja powiedziała, jestem niepokalane poczęcie, to uśmiechała się i w tym uśmiechu objawiała swoją wewnętrzną doskonałość. Zaczęło się od uśmiechu, a skończyło na poważnych, obecnie dogmatycznych prawdach.
No i zauważ, że ten uśmiech Matki Bożej był, był jakimś szczególnym przesłaniem spoza naszego świata, który nas prowokuje do pytania, czy Pan Bóg się śmieje?
Czy Duch Święty się śmieje?
No nie ma w Ewangelii nigdzie, że Jezus zaśmiał się albo uśmiechnął się.
Ale jest dużo lekkości, bo na przykład kiedy Chrystus zwraca się do ociężałych, bo to byli ciężcy ludzie, może i dobrzy, może i chcieli y, dla Izraela, dla swoich współbratymców dobrze, ale byli ciężkawi. Faryzeusze, on do nich mówi, groby pobielane. To, to nie jest ironia, to nie jest lekkość, kiedy do tych z taką ogromną powagą przetaczających się po krużgankach świątynnych kapłanów w długich szatach zwraca się groby pobielane, prawda? To jest jakaś lekkość, to jest jakiś dystans, prawda? Prawdy kluczowe nie mogą nas przytłaczać. One nas mają porywać. Wiesz, Piotrze, był taki sposób, jest ciągle obecny, taki sposób głoszenia Ewangelii, który tchnie jakimś duchem ciężkości, takiego zaduchu, takiego jakiegoś zaczadzenia się Ewangelią. Ewangelia ma człowieka porywać, a nie zatruwać.
I w tym ciężkim sposobie niestety prawdy są przytłamszone także przez ten sposób głoszenia. Co to znaczy?
Oczywiście.
To znaczy, że nie żyjemy prawdą, która jest nam dana, aby według niej żyć, ale przyjmujemy ją, nie wiem, jak uczniowie kolejny sprawdzian czy kolejny materiał do nauczenia się. Nie jest ona dla życia, ale jest po to, żeby przeżyć ją. Nic więcej.
No tak. I, i, wtedy, i wtedy gubi się waga i powaga tej prawdy. Prawda? Ona przestaje być ważna, a staje się nieznośna.
I praktyczne znaczenie tej prawdy. I teraz dochodzimy do wniosku, że ta dzisiejsza uroczystość, chociaż tak na pierwszy rzut oka niezrozumiała, niepotrzebna, mająca znaczenie tylko dla niektórych, czy znaczenie oddania, przypomnienia faktu historycznego tego, co wydarzyło się w Wieczerniku, dochodzimy do wniosku, że jest ona dla nas, aby nasze życie katolików tu na ziemi uczynić, jak ty to powiedziałeś, lekkim. Życie na ziemi bardziej znośnym.
Tak. Wiesz, takim przejawem, wiewem, porywem Ducha Świętego był Sobór Watykański drugi, który miał swoich ogromnych przeciwników wśród ludzi Kościoła, którzy się obawiali, że to wszystko rozmyje, rozwieje Kościół, zniszczy. Jan dwudziesty trzeci usilnie obstawał, trzeba otworzyć okna, przewietrzyć to, ten sposób głoszenia Ewangelii nieznośny dla ludzi, który przytłaczał, zniewalał, straszył, wywoływał lęki.
Ale tak naprawdę nie pokazywał wagi prawd, prawda? Prawdy były, były obecne. Co z tego, jak one były nieznośne i podawane w sposób niesmaczny i zupełnie konsumowane na sposób niestrawny.
No dobrze, Leszko, a na sam koniec już powiedz mi proszę, jak czuć Ducha Świętego? W jaki sposób On do nas przychodzi? Jak mogę przekonać się, że ta dzisiejsza uroczystość przekazująca ważną prawdę obecności Ducha Świętego wśród nas działa w moim życiu, w życiu, jak powiedziałem na początku, zwykłego katolika?
No Piotrze, na pewno nie w tych przytłaczających, yy, pełnych celebracji i powagi uroczystościach, śpiewach na, na siłę, wrzaskach ceremonialnych przeróżnych. Nie. Ja myślę, że w ciszy kontemplacji, w ciszy ducha, w jakimś, w jakiejś głębokiej zadumie. Tego brakowało w kościołach. Prawda? Były bez przerwy celebrowane nabożeństwa patriotyczno-polityczno-kościelne. I to wszystko stwarzało taki amalgamat, taką mieszankę wybuchową, że właściwie człowiekowi nie pozwalało dotknąć wagi prawdy. No właśnie, duch przychodzi w ciszy, prawda?
Przychodzi w powiewie łagodnego wiatru, w jakiejś cichej rozmowie, w lekturze, w filmie, własnych zamyśleniach, podpowiada nam, jak żyć, czym się kierować i nie jest to narzucający taki apodyktyczny głos.
I tu jest jakieś wyzwanie dla nas, ogłupiałych głośnością świata. Od samego rana do późnej nocy, o ile nie dwadzieścia cztery godziny, my mamy włączone radioodbiorniki i różne inne źródła głośności i, i, i nieustannej gadaniny. I to człowieka ogłupia. To również człowieka dezorientuje. Człowiek nie wie tak naprawdę, kim jest.
I jak gdyby zabiera eter Duchowi Świętemu, bo trudno usłyszeć ten delikatny podszept trzeciej osoby Trójcy Przenajświętszej, jak ciągle mówi do nas świat.
A duch musiałby wtedy walnąć w łeb, ale on nie jest tym, który rozsiewa śmiertelną powagę. To znaczy nie chce prawd wtłaczać w człowieka poprzez ból, cierpienie i śmierć.
Tak więc uroczystość dzisiejsza, uroczystość zesłania Ducha Świętego, moi drodzy, nie jest uroczystością jedynie mającą na celu oddać historyczny fakt, przypomnieć to, co wydarzyło się wtedy z apostołami. Nie jest ona ważna dla ruchów charyzmatycznych, jest ważna dla każdego z nas, bo pokazuje, że najważniejsze prawdy, prawdy naszej wiary, którymi musimy żyć, dochodzą do nas, są nam dostępne.
A możemy je właśnie poznawać dzięki temu, że Duch Prawdy nas podprowadza do tych prawd. A podprowadza nas nie w krzyku, nie w ciężkości, nie poprzez narzucanie się, ale przez to, że daje nam siebie znaleźć, pozwala nam w ciszy naszych serc, w rozmowie, w zamyśleniu odkryć to, co jest dla nas najważniejsze, a co przygotował dla nas Pan Bóg. Ta uroczystość więc dla nas jest takim świeżym powiewem, powiewem Ducha Świętego i sposobem na odkrycie Jego działania w życiu naprawdę każdego.
To już chyba amen.